Cześć, witajcie, z tej strony Malalakulala i witam was w drugim odcinku z serii The Sims trzy. No już nasz Jack poznał sobie swoją wybrankę życiową. Jest to Tamara Walley. Yy, jeżeli dobrze pamiętam, bo dawno nie grałem na tym save'ie, to oni są małżeństwem. Dobrze pamiętam, oni są małżeństwem. Hmm, zaraz zobaczymy przecież. Panele simów, związki. Tamara, partner, mąż. O. Yy, nasz Jack
Vasina Bizaga.
już jest dorosłym.
Felco.
Był młodym dorosłym, jest teraz dorosłym. Jakoś ten czas mu leci. Ona jest... Ona jest od niego starsza? O Boże.
Penner Zepsichib.
Nie zwracałem wcześniej uwagi. Yy, zmodernizowaliśmy nasz domek. Tak się prezentuje z zewnątrz, tutaj lampki mają być. Tutaj sobie jeziorko dorobiłem. Yy...
Bizaga. Felco Batat.
Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu nie pasuje. Good.
Guzi Yabuka.
Zjedz coś. Zjedz śniadanie. Dobra, zjedz gofry. Przestań oglądać tą telewizję, człowieku. Yy, I chciałbym was poinformować, że też niedługo na moim kanale pojawi się... Pojawią się Simsy cztery. Ale to będzie jak na razie tylko ta demówka, wiecie, z... Z... E, tworzenia Sima. I już niedługo później po tym przewiduję stałą wersję z The Sims cztery. No, Jack, Jack. No, to, to tyle by było w tym temacie. Coś tu puka? Dzwonię. E, dobra, co on by chciał? Dobra, jeść mu się chce, ale kiedy do pracy? Do pracy idzie... Dzisiaj niedziela. Dobra, no to pójdzie o tej godzinie. Za jeden dzień i cztery godziny. I cztery godziny. Yy, Tamara pójdzie do pracy też za jeden dzień i cztery godziny, więc będę miał święty spokój. No, no. Klikło mi się. Przed chwilą przeczytałem. Śpi, śpi. To będziesz spała do siódmej. Ty, pokaż, co ty masz? trzy tysiące... Aha, wzmożona płodność. Już uprawiali ze sobą ten tego dziecko. <laughs> I jestem ciekaw, ile będzie miał dzieciorów. O, jestem bardzo ciekaw. To jest światło zapalone? Nie, dlaczego tak jasno? Na dworze jest... Tak. Nie wiem, nie mam w ogóle pojęcia, ale ona jest w ciąży, bo mnie to jeszcze dziwi. Każda simka byłaby... No.
Tanie łóżko. Ha. Kurde. Łóżko jej się nie podoba. No zaraz kupimy nowe łóżko. Wstaniesz. Yy, dobra. Ty. Co chcieć? Ty chcieć siku. I przerobiłem cały domek i dodałem wszędzie te takie zasłony takie i one są piękne. Dobra, ty, śpiąca królewna. Przestań spać. Idź coś zjeść. Jedz resztki. Surówka, o. Śpiąca królewna, proszę panią o wstanie, bo trzeba zjeść śniadanie i kupić nowe wyro, nie? No szybciej, szybciej. Blablabla już cię nie ma. A widzisz, refleks. E, wyro, wyro. Tak. E, dobra. To te wyro sprzedajemy. Zobacz, jak mało zostałem. Zostałem. E, sypialnia, sypialnia. Mm, łóżeczko. Miałaś te łóżko, nie? To ci nie pasowało. No to weźmiemy te i będzie, będę sam spał, nie będziesz spała. tysiąc sto, te tysiąc pięćset. Co mogę sprzedać? A, komputer mi się jara. Okej. Patrzę, co mogę sprzedać. Dobra, to sprzedam. No. Jakie mamy odcienie tego łóża? Łóża, <laughs> łóżeczka. Łóżka. Takie sobie. To jaśniejsze może? Dobra, bierzemy te... Te standard, ciemne, o. I tysiąc pięćset poszło się dygać. Będziesz spała na takim łóżku i mnie to nie obchodzi. Czy ci się podoba, czy jakieś prycze, coś ci się wbija w plecy. Nie obchodzi mnie to. Yy, też odcinki będą trwały... Kurde, za głośno. Odcinki będą trwały od dziesięciu, od piętnastu do dwudziestu minut. Jeden z widzów dał mi radę, żeby tak y, robić te odcinki, żeby nie były za długie i za nudne. Bo czym dłuższe, to nudniejsze i nie chce się później oglądać. Eee... Fajne drzwi. <laughs> Dobra, ty. Nie może będziesz spał. Łóżko ci się nie podoba? To kup lepsze. Napraw, e! Wróć. No nie mamy pieniążków, to tak się patrzysz. Trzeba iść do pracy. A zaraz mi się kichnie, chyba będę musiał wyciszyć to. Eee, zaraz kichnę. <laughs> Złapać owada.
Uh.
Co ci jest? Jedzeniem się krztusisz, co? Dobra, to jak już skończ... Yy, sprzątaj! Posprzątaj, posprzątaj. To może zaczekać. No to jak? No nie, no chyba... A zrobił. Myślałem, że oczadział. Że nie zrobił. Dobra, zrobiłeś. Wszystko w porządku. Ja lubię cię, to lubisz mnie, jest git.
Uh, oh.
Co ci znowu już nie pasuje? Higiena, wykąp się. I szoruj się do pełnej czystości. Ty, energia. A sobie pograj, bo jutro idziesz do roboty i nie będziesz mógł grać. Ty się wykąp. Yy, I co tutaj jeszcze będziesz chciała? Psi, psi. I zobaczymy miasto. To jest nasza chata. Nie chce mi się ich odwiedzać. O. I porzuć. Ona tu pracuje. Yy... Zwiedzaj laboratorium naukowe. Dobra. Już odcinek trwa około siedmiu ośmiu minut.
Oh.
No.
Pagisos. Uh.
Patrzę się bardzo na ten zegarek obok. Yy, I właśnie. Jakość dźwięku będzie taka sama jak była. Bo mikrofon jakoś nie chce dojść. Ja dzisiaj się z nimi skontaktuję. Dzisiaj się z nimi skontaktuję, zapytam się, co z tym mikrofonem, może ten sklep jakiś to jest, jest ściema i oni jakieś, nie wiem, tutaj świrują jarząbka, że ten mikrofon ma być, czy coś. Jakoś nie ma. Gdzie ty jesteś? O, ten. Pamiętam, jak on zawsze przynosił mi gazetę, miałem takie, takie kilka tych, no wiecie, takich łabędzi przed domem, to on zawsze położył gazetę, kopnął i pobiegł dalej. Ym, dobra. Ale ja też chcę zwiedzać. Mogę? Ta, pozwiedzałem. Przez okno mogę jedynie troszkę zobaczyć. Jakiś posąg. Dobra, kształt się. A ja idę tutaj do mojego Jacka.
Co to jest? Przepraszam bardzo. Ale to ma ktoś ładnie. Pięknie po prostu. E. Tekstury. No weź mi tu nie flirtuj teraz, ej. Jack dowiaduje się, że Dorothy jest singlem. Co mnie to chodzi? Masz żonę? Jack? Bądź wierny w tym związku. I przestań grać, bo to na ciebie źle wpływa widocznie. Idź ich odwiedź, bo zaczynasz mnie tutaj romansować.
Susul.
Sul, sul, pieprz, pieprz, jak to kina mówi. Myślałem, że oni mają tam portal do Netheru.
Vindi.
Oh.
Plonktu. Munaf.
Oh. Oh.
Sintu.
Nerd.
Yy...
Snarker.
Uh-huh.
Sul, sul, pieprz, pieprz. Zajrzyj w okno.
Ajinka Bibazort.
Slinvarbzo.
I ciul z nim.
Paritab. Zimziga Vamopsa.
Wima.
Huima, Shurima.
Grove.
Jak w lolu.
Juvadish Arbsa Chigbu.
Ten jaką se kuchnię tutaj zrobił.
Whips.
Jakiś fiolet?
Sokol Measle Bomb. Sakiza Z. Sagag. Hablu Warble.
E. No ja chcę jeszcze popatrzeć przez okno.
Uh,
Oh, Gar.
Patrz przez okno.
Chibi. Drang. Oh.
Aha, myślałem, że oni w separacji żyją, że... Aha, już wiem, rozumiem. Jak oni się pokłócą, to idę tutaj do pokoju.
Uh.
Yy, śpią na osobnych łóżkach, albo jeden tu, jeden tam.
Nibiwab Jeeves. Oh, Zazil.
A jak są zgodni, to śpią razem tu.
La Kurda.
Tak.
Vesukroni. Tasini.
Gdzie on uciekł? Przy, przygoniła go. No zobaczcie, trzeba tu wejść. I tekstury! No. Gdzie jest ta panna? Wróć do domu. Jest, za człowiek. Energia. Dobra, ty sobie czytaj. Ty jesteś troszkę... Dobra, zjedz coś na szybko. Rzuć coś na ząb. Płatki zbożowe. Dojdziesz do domu, weźmiesz płatki zbożowe. Mm. Czekaj, czekaj. Mawię, że... Weź stereo.
O, zapłaci mi za naprawę. Przyjmuję.
Um, Bimsobzy. Jipso.
A gdzie to było moje te... Moje E Q? Ej no. Gdzie jest moje E Q? Zawodowe umiejętności. Co mnie ty obchodzisz? M. Cicho. Muszę usiąść. Inaczej. <clears throat> e... Okej. Okay. Dobra. Ale teraz... Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby to anulować. No to dobra, zaczekaj. Stop time. Szukam ekwipunku. Dobra, świetnie się bawi. Tu ma wzmożoną płodność. Kurwa. Napraw stereo i zwróć je Simowi Justin... Justin Keyton? Kurde, jak Ketonal. Tylko... O. No zobaczcie. Mam tylko... Pożądliwe przyciąganie. I gdzieś się podziała Bella. Dzwoń dzwonek, przebrać się, porzuć pracę, urządź przyjęcie, urządź przyjęcie, zadzwoń po usługi, sprawdź, sprawdź co w pracy, zadzwoń do Sima. Dupa. Ej no. Jak ja to mogę naprawić, jak nie mam tego, co mam naprawić, no? Ludzie.
Mm. Mm.
No. No zobaczcie. Justin, <clears throat> która się zepsuła i nikt nie, nie potrafi jej naprawić. Weź stereo, będzie się znajdowało w wyposażeniu twojej rodziny.
Mm.
Wyposażeniu twojej rodziny, a to co to jest? Wyposażenie jeden, dupa sio. Ona też nic ciekawego nie ma. No to jak to znaleźć? Gdzie jest wyposażenie rodziny w ogóle? No już nie może coś się stało. Uff.
Oh, Fleeb!
No sprzątaj.
Ugh.
Wyposażenie rodziny, no gram w tyle w Sims, nie wiem gdzie to jest. Eee, aha.
Zip zoo zoo.
Tryb budowania.
A tutaj jest. Ha, widzisz. Ja wszystko znajdę. Ej, no jakby mógł mi dać taką wieżę tej. Ona grosze nie kosztuje. <laughs> Ho, ho, ho. Co to jest za wieża? E, dobra. Zobaczymy, w jakiej ona cenie jest. Ciekawe, ile mi da za to. Nie chcę oświetlenia. Elektronika. My mamy tą wieżę. Taką tanią to wiesz. Ale nas na, na taką nie stać. Dobra. Tak. Jacku. Napraw. <laughs> Ale ty to się głupio śmiejesz. Ty to naprawisz. O, już piętnaście minut trwa.
Oh! Oh!
O, dobra. Naprawiaj. Jack też to naprawi.
E Kasha.
I zobaczymy. I będziemy kończyć już ten...
Ib.
Nie, nie, już zrobiłaś.
Uh,
Yy, wyczekał, że.
Gamwa Bazel.
E Deepa.
Obara niech naprawia, tamto niech też naprawi.
Madu.
Zobaczymy, czy coś kasy dostanie nasz sim. Bo tyle będzie się męczył.
Uh,
No, o, jak stękasz. No, naprawiaj, naprawiaj.
uh,
No już prawie naprawiłem i czekam za manianą. Yy.
uh, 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 E Kasha.
Czego to? No dobra, dobra, ale teraz tak.
E Deepa.
Yy, zmień głośność.
Tarsi Sarti, Nesarto, Nano.
E Kasha.
Hmm.
E Deepa.
Muzyka własna, to chyba ta co z kompa jest? A, już mu nie oddamy tego. Ha, ha. Bum, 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 ha, ha. Będziemy tacy, się nie oddamy. Co? <laughs> O Boże, jest ciąża. Tak więc mówi muzyka.
Eee, o, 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 o. Dobra, już nie jest w życiu. Gdzie tu ma przód? Tu ma przód. A nie, a nie chcę, tu stoi. Dobra. Włącz. Tak więc Jack i Tamara dziękujemy. Tak więc ja i Jack dziękujemy za ten odcinek. Będziemy mieli dziecko, albo dzieci, albo gromadę dzieci. <laughs> Nie wiem już sam. Tak więc dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się, cześć!